Wysokiej roślinności drzew. Jak rozwiązujecie ten problem? Pierwsza rzecz to szczególnie zabudowy takie historyczne to trzeba pogodzić z wymogami konserwatorów zabytków.
Daj terminarz włączyć, terminarz.
Bo ja głucha jestem na z córką gadałam.
To jest jeden z elementów.
Dowód osobisty pani da mi. Dowód osobisty.
Czekaj pan.
Oj.
Ale wie pan, od czego nie słyszę?
No.
Ja życie przeżyłam,
Ma pani trochę wody zimnej? Daj pani wody mi zimnej trochę wody. Daj pani wody trochę zimnej.
ale nie mam z butelki.
Zimne, obojętnie z kubka pani wleje, nie? Z kubka. Z kubka może być kubka, nie? Z kubka może być. No może być kubka, nie? Ach. Ja się napiję, tak.
A wie pan, że muszę do łazienki? Sama mieszkam.
A no tak, tak.
Sama mieszkam. Zimne wodę muszę zakręcać, a pan się chciał napić.
Tak, tak. Dobra.
A ja muszę zimną wodę zakręcać, bo mi zalało już pani kuchnię
Aha. Proszę panią, dostała pani pieniądze euro z zakładu pracy.
i łazienkę.
6000 euro. I te pieniądze pani wymieni w banku.
No.
Ale trzeba zapłacić podatek. Czy pani mnie rozumie?
Może wezmę sąsiadkę poproszę. Będzie słyszała lepiej.
No, może. Nie ma nikogo.
Nie, tutaj.
A to mi się spieszy, kochana. Chodź pani tam, ja pani wytłumaczę. Pani dostała 6000 euro. Chodź pani tam. Co dla pani są? Ja przyjdę. Słucham panią. Halo.
A może z córką pan pogada?
Halo. Ja później do pani przyjdę.
Czekaj pan.
Ja później do pani przyjdę.
Co?
Ja później do pani przyjdę.